Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym takim materiale z Call of Duty Black Ops trzy Zombie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy losować liquidy, tak jest. To jest coś na zasadzie takich otwierania skrzynek z C S A. E, też e, mnie to ciekawi, co mi wypadnie, jakie gumy dostanę i tak dalej. E, ostatnio wam się bardzo spodobało, bardzo dużo miało wyświetleń zresztą też, ponad tysiąc już w sumie jest. E, także pomyślałem, że kurczę, no czego nie, zrobimy drugą serię taką, dlatego że mamy nowe bubblegumy, e, a pokażę wam co konkretnie. Mamy tutaj mega e, cztery nowe, e, dlatego że jest nowe D L C, które wyszło, ale to już, no naprawdę to już jakiś czas temu, tylko dopiero teraz e, pokazuję, bo chciałem nazbierać sobie jeszcze liquidów. E, poza tym bardzo mało, bardzo mało gram, także wiecie, jest taki okres wakacyjny i mm, no i kurczę, no nie siedzi się w domu i nie gra się na kompie, no. No sorry, ale taka jest prawda. Dobra, jeszcze nim e, zaczniemy, mm, mega gumy, tutaj e, D L C dwa, D L C jeden, to są podstawowe te mega gumy. E, przeczytam przynajmniej e, te kilka, znaczy właściwie to wszystkie przeczytam, e, żeby wiedzieć, co dostaniemy. Także pierwszy natrafiłem taki D L C dwa, e, jest Misio, e, mega guma, aktywowane natychmiastowo, gdy w magicznym pudełku pojawi się pluszowy miś. W magicznym pudełku dokona ponownego losowania, nie poruszy się też przez kilka kolejnych użyć. No, także, także taka druga szansa losowania, no i tyle, jak się mi się pokaże. Dobra, e, fajna guma. Mega rzadki, chwilowy prezent. Aktywowane natychmiastowo, trwa jedną pełną rundę, atuty działają dłużej. Czyli ten atut trzeba połknąć, tą bubblegum, trzeba, tą gumę trzeba połknąć, żeby aktywować kolejną e, gumę, kolejny atut e, i żeby działała dłużej. Mm, tak to, tak to wygląda. No, a takie średnie w sumie, szczerze mówiąc. I jeszcze jedna ostatnia guma. Tajemniczy klient, ultra mega rzadkie. I to jak się kurde uda tą gumę wylosować, to będę naprawdę mega zadowolony, bo naprawdę jest fajna. Już czytamy. Aktywowane natychmiastowo, trwa dziesięć minut. Każdy zakup broni ze ściany może być użyty do zakupu amunicji do dowolnej broni. Czyli powiedzmy mamy ulepszone A K czterdzieści, yy, A, K N A, Boże, A K czterdzieści siedem. K N A mamy, yy, no tak jak zresztą tutaj tak się sugeruje tylko tym. E, K N A mamy e, kupionego, podchodzimy pod byle jaką broń, no na przykład powiedzmy, Uff. Vespera, no powiedzmy podchodzimy pod Vespera mając K N-a i tak kupujemy z niego amunicję, jeżeli nam potrzeba, e, czyli ze ściany. No i tak to, tak to właśnie działa. Klasyczne mam takie. E, tutaj też odblokowujemy, co zresztą jeszcze pokażę, ale to później wrócimy do tego. E, jeszcze jedną taką jedną fajną, zajebistą rzecz wręcz bym po-, pokazał. E, to są mianowicie utwory muzyczne. E, czekajcie, tu miałem taką ustawioną zarąbistą. Tak. I niech leci. I teraz leci Ignition. E, to tylko wam e, urywek e, puszczę. Ale to jest bardzo fajna ciekawostka, dlatego że właśnie w menu, jeżeli tam czekacie, no to e, umila wam czas właśnie, mm, no po prostu ścieżka dźwiękowa jakaś, no jakakolwiek. E, dobra. No i leci sobie tam w tle. E, niech sobie leci to jako chwilowo, mm, jako tło. Aha, tutaj nie będzie chyba. Dobra. E, słuchajcie. Mm, to jest czy nie jest w końcu? Aha, bo to tylko w menu. A tu już nie. Dobra, dobra, to nic, to trochę, trochę tam zrobiłem. Dobra, nie przedłużajmy więc. E, będziemy cały czas za trzeci poziom, bo to jest największa szansa na jakieś rzadkie gumy, a zresztą tu piszę. E, i, i co? Będziemy cały czas za trójkę losować i życzcie szczęścia. Odpalamy. O, i już mamy pierwszą nową gumę, światłostręt. To jest zajebista guma. Tak słyszałem nawet, bo jeszcze jej nie, nigdy nie miałem. Yy, już wam pokazuję. Światłostręt. Yy, właśnie, nie przeczytałem tego, kurde. Światłostręt, mega rzadkie, aktywowane, jedna aktywacja na dwie minuty. Zombie widziane przez gracza nie będą się poruszać, czyli w momencie, gdy tam y, sobie y, biegną do nas zombiaki, my się odwracamy, one w tej chwili stopują. E, także tak musimy się patrzeć. Tu jest zresztą taka ciekawostka do Nuketowna mapy. Ktoś mnie właśnie prosił ostatnio, żebym z Multika nagrał coś. E, tylko że właśnie te easter eggi z Multika na Nuketownie. I ja bardzo, bardzo jestem chętny, jeżeli to zrobić. I jeżeli nie macie nic przeciwko, to piszcie w komentarzach, że chcecie właśnie też z Multika coś i na pewno to zrobię. Lecimy.
Aha, czyli cztery gumy teraz dostaliśmy, bo był mnożnik razy dwa. Efemeryczne ulepszenie i e, insta-kill. Dobra, to lećmy dalej. O, jest! Pięknie, tajemniczy klient, zmiana obrotu, chwilowy prezent. Nice, nice, tajemniczy klient. Muszę zobaczyć sobie to. O, i następna leci muza, jak słyszycie w tle. Efemeryczne ulepszenie jest. Tajemniczy klient. Mega, ultra, kurwa rzadkie. I już mi się wylosowało za którymś razem, za trzecim. Dobra, no to zajebiście, to lecimy dalej. O to chodzi właśnie. O, posmak. Tak, posmak mam farta i fatalne zauroczenie, czyli Death Machine. Dobra, lećmy dalej. Nie opierdzielajmy się tutaj. E, zabójcza zima atomowa, czyli kabum i na koszt firmy. Na koszt firmy to jest dodatkowy perk. Tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli bierzecie na koszt firmy, to dodaje każdemu graczowi e, perk e, dodatkowy. E, mówię to dlatego, że tajemniczy klient, znowu, pięknie, zajebiście, moc ściany i szok. Mówię to dlatego, że Bullet ostatnio przy nas, przy tamtym gameplayu użył, a ja miałem dopiero dwa perki i mogłem mieć pięć. No ale jak już użył, no to trudno było. Paląca likwidacja, czyli to. Misio! Efemeryczne ulepszenie. Dobra, to było. Miśka, zobaczmy sobie, żeby nie za szybko poleciało. Dobra, pięknie. To mamy to, mamy to, to. Posmak był. Misio. Czyli właśnie to, jeżeli mamy aktywowaną gumę i wyskoczy nam misio podczas losowania, daje nam drugą szansę i ym, skrzynka się nie teleportuje gdzie indziej, tylko zostaje cały czas w tym samym miejscu. Dobra, pięknie, pięknie. Zajebiście. Eee, ja pierdyle. Już trzeci raz, tajemniczy klient, wow! Nice. I to kurwa cztery aż. Aż zobaczę. Pięknie, ja już mam cztery gumy. Bo w sensie dwa, w sensie dwa, o to mi chodziło. E, dostaliśmy. Pięknie, kurwa, mega ultra rzadka. Jakbym to miał możliwość na punkty wymienienia, to bym wymienił. Bo ja rzadko, rzadko, kurde, gumy e, losuję. O, pięknie, Feniks. Moja ulubiona chyba guma. Podnoszę, podnoszę wszystkich. O, doublesy. Czas zabijania też bardzo fajny. Licencjonowane, aha. Mm, to nie lubię akurat tego, ale zawsze te dwieście punktów się przyda, nie? W sumie to czterysta, bo mamy tylko, bo mamy dwa użycia. Wypalenie, beznadziejnie, nienasycony zwrot. Aha, nienasycony jest spoko, dodatkowy atut, znaczy dodatkową, e, dodatkowy slot na perka, czyli pięć perków możecie mieć.
Szok, też taki średni. Mętlik w głowie? O, czekajcie, to mam pierwszy raz. Zobaczmy, co to jest. Mętlik w głowie. Niebieska guma. D L C pierwszy. Mega ultra rzadkie. Aktywowane natychmiastowo. Trwa do końca rundy. Każdy celny strzał w zombie trafia w głowę. Aha, czyli aim. E, dobra, i co tu jeszcze miałem do tego? Nienasycona automatyczna aktywacja w momencie, kiedy posiadasz wszystkie atuty, możesz kupić dodatkowy atut. No właśnie, czyli pięć perków, jak na samej gumie jest na, e, narysowane tutaj, jak widzicie. Pyk, pyk, pyk. Dobra, co tu jeszcze? Dostaliśmy szok, Feniks. Feniks mam tylko jeden, to bardzo fajnie. Wypalenie, yy, z mm, tego powodu nie lubię, dlatego że ono jest dobrym atutem, z tym, że jeżeli macie grupkę zombie, a to się bardzo rzadko zdarza, może być nawet tam powiedzmy grupka dwóch, trzech zombiaków i ten atut się uruchamia i marnuje, marnuje ten potencjał całej gumy. No bo zabić dwa zombiaki, a cały tuzin, no to jest różnica, co nie? Wypalenie znowu, zwrot, zabójcza zima. Poczekajcie, ja sobie tylko jeszcze zerknę zwrot, co to było, przypomnę sobie, bo nie pamiętam, tak rzadko gram, że w ogóle cud, że ja tu w ogóle coś komentuję. Zrzuca ulepszenie maksymalne, aha, no dobra, no tak jest napisane, czyli maksamo po prostu. Aha, dobra, teraz grałem sto piętnaście, jest, światło stręt na koszt firmy, bardzo dobry perk. Zmiana obrotu, szczerze, ani razu jeszcze nie losowałem, ani razu. Nie udało mi się yy, z maszyny losującej. Feniks dwa razy pięknie i szok. Podwójna nagroda to jest właśnie mnożnik. Eee, poczekajcie chwilę, zaraz wracamy. Dobra, już jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, mam jeszcze jedenaście tych. Zajebiste, co nie? Nie wiem, ale ja strasznie lubię taki klimat, bo ja dużo słucham i rocka, i metalu i naprawdę mi się bardzo podobają te kawałki z Black Opsa trójki. Zajebiste są. Dobra, lećmy dalej. Mam jeszcze tylko osiem gum. Chwilowy prezent. Aha, licencjonowany zabójca to głupie. Czas zabijania. Dobra, czas zabijania spoko. Nie wiem, czy widzieliście, ale kiedyś jak graliśmy i robiliśmy easter egga na Shadows of Evil, to, yy, to R P G użył właśnie czas zabijania. To tylko przypomnę, o co chodzi. Mega ultra rzadkie, aktywowana jedna aktywacja. Zombie nie poruszają się przez dwadzieścia sekund. Po trafieniu, kiedy mnie, minie czas dwudziestu sekund, zostają, zostaną wyeliminowane. Za bardzo słyszę i dlatego tak. Ten, ale no. No i to jest naprawdę zajebisty perk. Znaczy perk, atut, sorry. Dobra, lećmy dalej.
Mm, mhm. Feniks, posmak, spacer nieumarłych. Yy, raz chyba to uaktywniłem. Raz to wylosowałem, ale jakoś tak nie, nie, nie specjalny jakiś był. Dobra. Misio, mam farta i kabum. Mam farta, to jest spoko też. Yy, I tu już nie ma, jak widzicie. Yy, I co? Za małe ciekłe divinium. Ale nie mam żadnych punktów właśnie z multi, także nie mogę. Ale to też jest nowość. Nie tak dawno. Nie tak dawno to wprowadzili. W, w tym właściwie D L C jak wychodziło. No to poziom drugi. I będziemy mieli zero. O, pięknie. Koniec zabawy. Licenc. Aha, nie, nie podwoił mi. Dobra, siul. Instacz. Instakill. Poczekajcie, ja sobie trochę jeszcze ściszę tylko muzę. Żeby mi nie, nie zagłuszała mnie samego. E, dobra, to już będzie chyba wszystko. Tutaj zima atomowa jest. E, ma, mam farta, no to to zrzuca e, losowe wybrane ulepszenie. Jak piszę, Feniks, Misio, zmiana obrotu, szok i instacz. I to wszystko. I to wszystko teraz, ludziska. Zestawy broni. Ja sobie zobaczę tylko, co mogę mieć. Aha. E, tak, to tego też nie, nie pokazywałem. E, kamuflaż, czekajcie. Czarny rynek, coś tu mam, nie? Dodatki, Nuketown tylko. Multiplayer, prawie nie gram. Kampanię jeszcze nigdy nie. Znaczy, grałem tylko tam dwie godzinki chyba. E, dobra, tutaj i tak nie mamy nic lepszego do Vespera. Szybkie wyciąganie, ok. I kolba. Tak, na razie jeszcze muszę poziom e, dobry wbić. Mm, tutaj damy tom. Ten celownik, spersonalizujemy głowę. O, poczekajcie, bo jeszcze na multi mam, bo coś tam gram. Aha, dobra, to jest to. Dobra, to mniejsza. Szybkostrzelność. Nie, szybkie wyciąganie. Kolba. I celownik laserowy. A później tutaj jak będę miał kolejne sloty, to się to się da. Krzykliwy. To jest dobre. I tak wygląda nasza broń. E, jeszcze kiedyś wam pokażę cały zestaw broni, jak już sobie to wszystko skomponuję. I chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o to. Jeszcze mm, pokażę wam jedną rzecz, jak, jak prestiżować, ale to mam na osobnym nagraniu, także zaraz się widzimy.
Dobra, okej, jesteśmy już po przerwie. Tu wam chciałem pokazać tylko, bo ktoś mnie ostatnio pytał e, w komentarzach, jak e, sobie wrzucić prestiż. To już można taki bonus materiał e, robię. E, jak sobie e, prestiżować, czyli zmienić e, prestiż na przykład z pierwszego na drugi, z drugiego na trzeci i tak dalej. To już obojętnie. Jeżeli w momencie e, osiągnięcia przez was trzydziestego piątego poziomu macie trzydziesty piąty poziom, ja mam tutaj akurat drugi prestiż, jak pokazuję, akurat kursora nie widać, bo mam wyłączony we Frapsie, ale, no ale widzicie, co się na ekranie dzieje. Dostępna nagroda nam się pojawia, jeżeli już zbierzemy, jeżeli osiągniemy całkiem trzydziesty piąty poziom prestiżu i do końca go wypełnimy, to mamy właśnie możliwość prestiżu kolejnego. W moim przypadku było to właśnie prestiż trzeci. I teraz możemy sobie odebrać nagrodę. Pokazuję właśnie, jak to zrobić. Nagroda jest taka, że no ja zazwyczaj odblokowywuję gumy, także, także tutaj sobie wybiorę akurat tylko nie tu, czyli tą, na stałe, to też warto wspomnieć. Można też jakąś broń odblokować na stałe, ale ja zazwyczaj tylko gumy sobie odblokowywuję, bo bronie też chciałem zaznaczyć, też się wam resetują, a tutaj jak widzicie mam już tylko podstawowe i bronie tak samo trzeba na nowo, co zresztą widzieliście w tamtym materiale, odblokowywać. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, żeby lajkować, komentować, subskrybować, żeby być na bieżąco i czekajcie na następne materiały. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Unicorn Zombie Apocalypse.